Serdecznie zapraszam, zodiakalne wodniki. Dziękuję, że chcecie spędzić ze mną kilka chwil i posłuchać motywacji na zbliżający się już wielkimi krokami nowy miesiąc, który to jest ostatni w tym roku kalendarzowym. Przed nami grudzień 2020. Słuchajcie, pomyślałam, że zajrzymy w talię. Zapytamy, co chce przed nami odkryć, do czego zachęcić, przed czym ustrzec. Zapytamy również anioły, jaki mają klucz do szczęścia dla Was w grudniu. Kochani, przed nami ostatni miesiąc 2020 roku. Mnóstwo czasu do działania i jeśli tylko taka Wasza chęć, do zmiany Waszego życia na lepsze. Wprawdzie niektórzy ludzie powiadają, że lepsze jest wrogiem dobrego, to jednak mnie jest bliżej z tymi, którzy twierdzą, celować zawsze trzeba w księżyc. Nawet jeśli chybisz, to i tak znajdziesz się wśród gwiazd. Każdy z nas ma takie życie, na ile wystarczy mu wyobraźni i odwagi. Jeśli twoje życie nie daje ci poczucia radości, poczucia spełnienia, to znaczy, że nie znalazłeś jeszcze właściwej drogi. Kochani, podzielę się z wami pewną złotą myślą, która wpadła mi do głowy, jak ostatnio robiłam śniadanie. Im dłużej będziesz czekał na mannę z nieba, zamiast po prostu ugotować ją sobie sam, tym dłużej będziesz chodził głodny. Dobra, koniec gadania, zabieramy się do działania. Przypomnę tylko, że czytanie ma charakter ogólny i nie wszystko może z wami współgrać. Bierzcie jak zawsze to, co wam bliskie, co was uszczęśliwia, co do was przemawia. Jeśli nie tu, to może tam, gdzie macie ascendent, księżyc, Jowisz albo jakąś swoją ukochaną planetę. No jeśli trafiliście na ten kanał, to słuchajcie, muszą to być jakieś słowa, które powinniście usłyszeć. W opisie zostawiam czasówkę, to dla tych, którzy będą chcieli obejrzeć więcej niż jedną motywację, żebyście już kolejny raz wstępu nie musieli słuchać. Drogie wodniki, z czym wchodzicie do grudnia? Umiarkowanie. Kochani, okres miękkiego gruntu pod nogami przechodzi do przeszłości. Nauka metodą prób i błędów. Wchodzicie do grudnia z ogromnym pokładem kreatywności. Doskonale wyważeni między działaniem a trwaniem w bezruchu. Słuchajcie, macie możliwość odnalezienia równowagi w myślach i w czynach, co w cudowny sposób wyzwoli w Was pokłady samokontroli i wewnętrznej dyscypliny. Główna energia grudnia dla Was.
5 denarów. To umiarkowanie bardzo Wam się przyda na przestrzeni miesiąca, więc nie wytracajcie tej energii, bo tu możecie mieć ochotę na dawanie więcej niż macie sami. Kochani, mierzcie siły na zamiary. Pomagajcie innym, to szlachetne, ale pamiętajcie, żeby nie szkodzić sobie. Jak będziecie rozdawać bez opamiętania, to za chwilę wy sami będziecie potrzebowali pomocy. I kochani, wprawdzie tu są denary, ale nie tylko o finansach ja mówię. Zachowując umiarkowanie, będziecie mogli zabezpieczyć potrzeby własne i potrzeby innych. No dobrze, a z czym wychodzicie z grudnia? A z grudnia wychodzicie w postawie króla buław. Słuchajcie, no to będziecie mogli liczyć na czyjąś pomoc. Skorzystajcie z tego. Słuchajcie, bo ktoś z pewnością ją Wam zaoferuje. I tu nagroda dla Was za eksploatowanie siebie z umiarem. Słuchajcie, zachowując umiar, wychodzicie z grudnia do nowego roku z właściwie ukierunkowaną siłą i gotowi zarządzać bogactwem tego świata. Słuchajcie, kiedy tu będziecie rozdawać siebie z umiarem, a w końcu roku będziecie mogli wspierać wysiłki innych po królewsku. Macie szansę wyjść z grudnia z poczuciem dobrze spełnionego roku. Ale macie piękne czytanie. Kochani, i klucz do szczęścia dla Was od aniołów. Korzystaj ze swojej wewnętrznej mądrości. Słuchajcie, to jest niesamowite, jak klucze anielskie współgrają z energią, która wychodzi nam z tarota. Przepiękne. Weźcie sobie to, kochani, do serca. Korzystajcie ze swojej wewnętrznej mądrości. Kochani, życzę Wam owocnego grudnia. Wykorzystajcie każdą chwilę, by pospełniać wszystkie marzenia. Byście mieli czystą kartę do planowania na nowy rok. Życzę Wam wszystkiego najlepszego. Tymczasem pa!